Witam serdecznie na kolejnym meczu MOBA 3vs3, czyli standardowo mała mapka. Moja drużyna to Vulcan, Ao Kuang, Thanatos. Przeciwnicy to Rama, czyli nowy bóg z mitologii hinduskiej bodajże, znowu Ao Kuang oraz Ganyu przeciwnicy. No zobaczymy. Ten tryb rozgrywki 3 na 3 jakoś najbardziej mi się podoba, z tego względu, że czas rozgrywki to mniej więcej 15, no tak maksymalnie do 20 minut. Zobaczymy. Dawno nie grałem Vulcano. Jest też bardzo fajna postać z mitologii romskiej. Dobra. Dobra, kupione potki, można zaczynać grać. To jest postać Kowal, czyli tutaj Vulcano jest tak naprawdę bardzo potężnym kowalem z tej mitologii. Fajna postać, ponieważ jest postacią supportującą, postacią dystansową. No to już pierwsze uderzenie. To jest bardzo fajne, ponieważ Vulcano, tak jak widzimy, może podkładać taką armatkę, co jest wyznacznikiem obrony, czy zwiększenia tak naprawdę ataku. Dobra, wyrzucenie kolejnej rakietki. No i tu by było trzeba teraz ustawić, o, armatka. O. Co, powinien być pierwszy skill tam. Dobra. Oj, kurczę, nie zdążyło się, no. Znowu mnie zaskoczyli. Czyli jedna asysta, jeden kill. No niezbyt dobrze drużyna. To była szansa. Mnie w ogóle niespodziewanie ten gang wyszedł z flanki po lewej stronie. Czyli tam dalej szarżuje widać. Dobra, ustawienie armatki na środku. No, wygląda to dobrze. Można by rzec.
Vulcano ma dość fajnego skilla ulti, czyli tam wyrzucenie takiej serii armat. O. Zobaczymy, może się uda. Tak jest, weszło. No to jest bardzo dobre, bardzo skuteczna broń. Ależ pięknie. Thanos, super. To było naprawdę godne podziwienia. Dobra, teraz atak ile się da, ile fabryka dała. O, no i właśnie to jest niepotrzebne, nie rozumiem tego, po co stać tak w miejscu, ale teraz to ulti nie wyszło. Dobra, tu się trochę nic zrobiło. Dobra, ale jest całkiem nieźle, udało się jakoś wybronić. I teraz zalecenie byłoby tutaj, proszę Państwa, skryć się do bazy. Ci teraz koledzy trochę pomęczą. Uzupełnić itemki, wykupić lepsze, szczególnie tutaj Shoes of the Magic. No i co? Kolejne zwiększenie magicznej mocy, potki i do przodu. I do przodu. No, wygląda to dość dobrze na razie. Już mi się teraz udało przetrwać ten atak. Przyjaciel, a zaskoczymy go. Ależ ładnie weszło. Tam zabiło parę typów.
Ajajaj. Teraz to poważnie była moja wina. Nie spodziewałem się tak mocnego uderzenia z strony oponenta Galio. No znowu przewaga przeciwników niestety dość wyraźna się zaznacza. Szkoda, szkoda, bo ten początek był całkiem dobry. No i niestety, no, coś mi ten wąż w drużynie nie za bardzo podchodzi. Takie rzucanie się na Rambo to też nie ma w ogóle najmniejszego celu. Dobra, ładnie wyszło. Pomóc koledze tam szybko. Na flance. Udało się. My znowu zobaczymy. No to może no, coś. Sprawa w naszych rękach. No, czasami tak jest. Czasami tak jest właśnie. No i to tak jest. Zamiast mnie wspomóc, to uciekają z drużyny. No. Już wieżyczka padła. Znowu oczywiście rzucenie się do przodu. No to jest momentalnie skazane na porażkę. Może ten Thanos dobrze walczy. Też dość mocno postać w zwarciu. My lecimy szybko naszym wulkanem.
Ładnie, o. Można powiedzieć, tworzy nam się lider w drużynie. Nie, teraz już naprawdę to jest 4 asysty, 4 D, tak, i 3 kile. Niezbyt też moim zdaniem rewelacyjnie, no trudno. Wieża to no zło, tak, to jest, tego się nie da zrobić. Dobra, i teraz można tam powoli nacierać. Pierwsza bomba, ładnie, rzut. Poszło. Poszło, poszło. Uderzenie z ulti, oby wlazło, oby nie. Dobrze, jest najważniejsze, żeby uciec, uciec i to dość wyraźnie. Tutaj było to do wybronienia. No ale ten niestety nasz Hakyung nie bez, moim zdaniem, no w ogóle bez rewelacji. No. Wyrzucenie się do przodu, znowu kolejny zgon. No i to raczej to jest niestety mecz przegrany. Nie mówię, że jestem jakiś najlepszy w to, no ale czasami naprawdę jak ja tak na to patrzę, to nie o to chodzi. Trzeba grać z głową, jak wiadomo jest, że jak zginiemy, to nie rzucamy się w wir walki, tylko trzeba jak najszybciej uzupełnić ewentualne. A teraz błąd Ramy, nie wiem co on sobie myślał, że spokojnie. No teraz drużyna by musiała mocno, mocno wspierać. Mocne wsparcie by musiała być drużyna, tu nie ma przemowy. O, no, ten Rama też ładno. Mocny damage. Trzeba coś sobie wziąć klasycznego do obrony, czyli zbroja.
Dość wyrównany mecz, chociaż tutaj Rama 14 poziom, no, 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 nieźle.
Your middle phoenix is under attack.
Szybko, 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 szybko na rakietce. Dobra, poszło. Ładnie. No i Ganyu, no to on jest do ugrania, no ale już dobrze zrobił ulti na defie. Szybki zbieg. Ale ładnie go dopadł, super. To musi być rozsądne granie, Thanos. Ale żeby tam znowu już nie pozwalasz troszkę za dużo, to będzie trzeba dobrze zablokować. Już idzie gruz wieżyczka, dobra, pełne wsparcie. Teraz bombardowanie od ramy, a my użyjemy ulti w międzyczasie. Ależ weszło, super. To było piękne. Poprawia kombo, dobra. I teraz pełny atak na wieżę, czyli na Feniksa, sorry. Powinno się udać. Ganyu w dobiegu, Ganyu w dobiegu. Za pięknie dla drużyny. No i co ten wąż znowu robi? No tego nie jestem w ogóle w stanie zrozumieć. Ale jest dobrze, jest, bym powiedział, nawet bardzo dobrze. Dobra, i atakujemy Tytana. Powinno się udać, chociaż nie, bo tutaj ta drużyna coś mi tu padła. Ajo! Szkoda. Szkoda, bo to by było do ugrania, no ale dobra. Zobaczymy dalej. Trzeba przyznać, że naprawdę mecz dość ciekawy, już emocje są. To powinno przejść, panowie i panie. Oczywiście wąż pójdzie do przodku, czy czeka na drużynę. Dobrze, że te poziomy się tak mniej więcej w naszej drużynie wyrównały. To jest 14, 14, 12, tam jest 14, 15, 12.
Your middle phoenix is under attack. Your middle phoenix has been destroyed.
Czyli tu niestety teraz walka ostatniego tytana. <sighs> Trzeba się bardzo skupić, nie ma przelewek, proszę państwa.
Super, jest. Dobra, bo ten Rama przynajmniej. No i tutaj też niepotrzebnie depłem wir wiatru. A ten Thanos, no kurde, waleczny. Ale czy to nie jest za wielkie poświęcenie? Dobra, udało mi się zbić. To było dość dobre z mojej strony. No zobaczymy, co się dzieje. Czyli Daniel zostaje osamotniony, a my musimy iść pełną parą. Czyli tutaj pełen atak, pełna koncentracja i atakujemy Tytana jeszcze ładnie, bo kolejny level. Kolejny level. No i niestety to musimy wygrać. Tu już nie ma czasu. To jest 15 minuta. Daniel będzie się bronił jak może. Wyprowadzamy Tytana na zewnątrz. A, inteligentnie znowu Daniel. Tak inteligentnie, że nie wiem, czemu w ogóle wsparcia nie było. Ten jest w ogóle najlepszy. Wąż oczywiście stoi na środku, nic nie robi. Nie rozumiem w ogóle tego kolesia, no ale trudno. Czasem tacy gracze się zdarzają. Zmusiło to, że Thanos musi uciekać, no i tu była szansa i co, no, kolejne uderzenie, nie ma węża. No, to się nie zapowiada ciekawie, tak szczerze teraz, kurczę, taka szkoda. Taka szkoda, była szansa to wygrać. Teraz my się musimy bronić. O, Thanos, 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 błagam. Będzie trudno, ale musimy dać radę. Jest. Ależ to było uderzenie. No i co Rama? Co Rama? Giniesz? Nie ma. O Boże, ale to było cofane, nie wiem. Udało się to w sumie wybronić, ale jakim kosztem? Ostatni przedmiot, no nie wiem. Dobra, szybko. Uaktywniamy buty, sprint. Jest 20 sekund. Nie ma szans, nie ma szans. Tam się odrodził Feniks, to jest mniej więcej 1/4 życia. My lecimy bandą. No to wiadomo, ten wąż, nie wiem, nie za bardzo, nie za ciekawie to wygląda. Thanos super. I co? Byle nie zginąć, byle nie zginąć. Ależ weszło.
Eee, zramy. Wszyscy trzej giniemy, no niestety, ale tu się chyba nam Feniks zdążył odrodził. Może być ciężko, proszę Państwa. Czuję, że niestety nie tym razem. Jest akurat trzech jeszcze. To jest właśnie to, co znaczy granie drużynowo. Tutaj u mnie niezbyt dobrze. Thanos supera, ten wąż nasz. Niezbyt mi się to podobało. No, teraz spokojnie zacznie uciekać. No, przegrana. Ojej, ojej. Serio, takiego meczu to się dawno nie grało. Przegrana. No nic, nie idzie zawsze wygrać, super mecz.